Uruchomiono pierwszą sieć telefonii komórkowej. Aparaty były spore i ciężkie, kosztowały fortunę i w niczym nie przypominały dzisiejszych smartfonów. Jak się zmieniały? Konrad Wąż.
trzydzieści lat temu szczytem marzeń przeciętnego kilkulatka była nowa paczka klocków albo dziecięcy rowerek. Dziś listę jego życzeń otwiera smartfon.
Można dzwonić nim i grać.
A gdzie byś chciał dzwonić?
No, gdziekolwiek.
Na razie Janek i jego rodzeństwo mogą korzystać z tabletów. Ich mama uważa, że na smartfony przyjdzie jeszcze czas.
Jeszcze trochę próbujemy wstrzymać się od telefonów, bo dzieci się bardzo przyzwyczajają, wykorzystują nie zawsze do tego, do czego telefon tak naprawdę służy, ale na pewno z czasem nie unikniemy telefonu dla dzieci.
Dziś telefon czy smartfon w rękach dziecka nikogo nie dziwi. Przeciętny Polak jest posiadaczem półtorej karty SIM, a najtańsze aparaty kosztują niecałe sto złotych. Ta telekomunikacyjna rewolucja zaczęła się dokładnie trzydzieści lat temu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Wielkiej Brytanii debiutowała pierwsza sieć telefonii komórkowej.
Pokonaliśmy konkurencję trzydzieści lat temu zaledwie o dziewięć dni. To już pozostanie historią, że pierwsza rozmowa i pierwszy klient należą do naszej firmy.
Ówczesne telefony były tak ciężkie i nieporęczne, że trzeba je było nosić w walizce. Kosztowały krocie, a jakość połączeń pozostawiała wiele do życzenia. Z biegiem czasu ceny i rozmiary aparatów malały, a ich popularność rosła. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku komórki pojawiły się w Polsce.
Wtedy była to jeszcze, można powiedzieć, niezwykle elitarna działalność, ponieważ dwa tysiące, ponieważ tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok zamknęliśmy liczbą zaledwie dwa tysiące osiemset abonentów telefonii komórkowej w Polsce.
Paweł Wiśniewski-Hassenpflug jest pasjonatem telefonów komórkowych. W swojej kolekcji posiada nawet tak zwaną cegłę, jeden z pierwszych dostępnych w Polsce modeli. Pierwszą komórkę kupił mu tata. Był wtedy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok.
Nie było zasięgu sieci G S M. E, musieliśmy podjechać właściwie siedem osiem kilometrów w stronę centrum miasta, żeby zadzwonić.
Dziś na mapie zasięgu sieci G S M również zdarzają się białe plamy, ale z reguły wystarczy przejść kilka, kilkanaście metrów i po problemie.
Liczba miejsc, skąd będziemy mogli zadzwonić, wzrasta z dnia na dzień. Nie sądzę jednak, że będzie to możliwe z każdego miejsca na świecie. To największe wyzwanie, które stoi przed nami.
Zasięg sieci G S M powoli schodzi zresztą na dalszy plan zainteresowania klientów. Dziś dużo ważniejszy jest dostęp do mobilnego internetu. Dzięki niemu również można rozmawiać, a do tego wysyłać maile, korzystać z portali społecznościowych, słowem być w kontakcie.
Myślę, że w najbliższych latach czeka nas jeszcze bardziej odejście od komputera w takim tradycyjnym rozumieniu, a przeniesienie wszystkich jego funkcji do, do smartfonów, do telefonów komórkowych.
Kolejnym etapem tej rozpoczętej trzydzieści lat temu komunikacyjnej rewolucji będzie tak zwany internet rzeczy. Lodówka sama zrobi zakupy, samochód umówi wizytę w warsztacie, a multimedialna szafa przypomni, że czas na wymianę garderoby.
Tylko gdzie tu miejsce na zwykłą rozmowę? To już zmartwienie dla Janka i jego rówieśników. Konrad Wąż, T V P Info.